Zamknij oczy i idź do przodu. W sensie głowa do dołu i nie patrz się.
No.
I chodź do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
No, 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 o.
Uwaga, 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 uwaga. W lewo, w lewo, w lewo. W lewo. Stój, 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 stój. I o, popatrz się.
Gdzie?
Przed siebie.
Do przodu.
Już możesz otworzyć oczy. Hej, witajcie, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny już trzeci odcinek z Minecraft Extra.
Musiałem.
Siema! Cześć!
Hej, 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 hej.
Słuchajcie, dzisiaj jest najmilszy odcinek na całym świecie. Słuchajcie, wylosowaliśmy Wickę, która ma 9 lat i ona nazywa się Amelia, jest naprawdę tak przeurocza, taką emanuje taką radością i w ogóle dziękujemy bratu Amelii. Jak się nazywa twój brat?
Oliwier.
Oliwier, dziękujemy, że ustawiłeś Amelii mikrofon, a teraz niech się przywita Amelia. Amelia, przywitaj się, przywitaj odcinek.
Cześć.
Ojej.
O, jakie to słodkie.
Naprawdę, ej, Jezu.
Ja już dzisiaj herbaty już nie słodzę.
Bez kitu, bez kitu. Każdy bez wyjątku zostawia łapkę w górę dla Amelii. Jeżeli chcecie zostać wylosowani tak jak Amelia, no to zasubskrybujcie, potem Miko co?
Dzwoneczek, nie, tak, to, nie wiem.
Tak, dzwoneczek, a potem co?
Tak, łapka w górę.
I potem komentarz. Jaki chcesz, Amelia, komentarz do serduszkowania?
Ziemniaczki.
O, napiszcie komentarz ziemniaczki, to Amelia przypnie wam serducho. Dzisiaj jest bardzo ważny odcinek, ponieważ nagrywamy reakcję Marysi. O, dziękuję, dziękuję, dziękuję. A ja proszę marchewkę, proszę.
O, dziękuję, dziękuję.
Ej, ja ci dam kość, Przydać się, proszę.
Nie zachowuj się.
O nie, Amelia daje mu marchewkę.
Dobra, ja jej dam
Ej, ja zaproszę Vivi, bo Vivi mi nie uwierzy, że mamy taką miłą widzkę.
patrz, Patrz, to dla ciebie.
8000 łapek w górę, to nagrywamy czwarty odcinek z Minecraft Extra. Dokładnie tak. I nagramy pranka takiego bardzo, bardzo ważnego na jednej z osób z serwera, więc teraz każdy pisze: Lufer, Nagraj kolejnego pranka, to przypnieję wam oczywiście serducho.
To kogo? Kogo?
Dokładnie tak, dokładnie tak, dokładnie tak.
Hej!
Cześć!
Ojej!
<laughs> Mówiłem, mówiłem. Bo to będzie najmilsza nagrywka na świecie.
Widzisz, jaka słodka.
Miałam,
To jest taka urocza.
Mogę z tobą zamieszkać?
To musi...
O!
Ja bym się zgodziła, tylko Miko się musi zgodzić jeszcze, wiesz. To będzie trudne.
Musi się lufer, czy pies musi się zgodzić.
Lufer,
Wystrzelił
poza skalę.
No, Miko, zgódź się, proszę.
Ale ja nie mam tyle łóżek.
Gdzie wy jesteście?
U mnie w domku, o Jezu. Więc tak jak widzicie, napiszcie komentarz, Amelia jest przeurocza. Każdy teraz pisze, bo słuchajcie, naprawdę to będzie bardzo miły odcinek. Napiszcie, Amelia jest przeurocza, to przypnie wam oczywiście serducho. Dokładnie tak. Jezu. I ta reakcja Vivi, którą nagrałem, ja wiedziałem, że Vivi tak zareaguje. Więc kochani, dzisiaj jest plan taki, że Marysi nie pozwoliłem wejść na serwer. Na serwerze jest teraz 20 osób, 14 osób. Pozdrówcie odcinek.
Uhu!
Elo, elo, pozdro, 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 elo.
To tylko my.
Nie.
Będziemy rozmnażali te dwa pieski. O, te dwa pieski.
Bo tak jakby jeden jest Majkę, więc nie wiem, czy go my go wstaniemy, bo potrzebujemy.
A Majkę uciekł sobie i ten.
Więc mam taki pomysł.
Właśnie.
Ty Mati jesteś?
Jaki?
Wskrzesimy Matyldę.
Nie, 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 nie,
Tak.
Dawaj!
nie, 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 nie.
Matylda niestety poległa śmiercią tragiczną u mnie.
Okej. Zaraz będziemy, nagrywamy odcinek.
A.
A wiecie, co Majkę po sobie pozostawił? Tu na tablicy.
O!
Mój właściciel mnie nie lubi i zostawił mnie u tego luferka XD.
Co to jest?
No.
XD.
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 XD. Gdzie jesteś, Vivi? Halo!
Płynę!
Gdzie jesteś?
Niedaleko!
Dara, a wiesz, gdzie ty Mati mieszka?
Wiem!
Dara, Dara, to czekamy na Vivi.
Ty już, Vivi.
Jezu Chryste, naprawdę to tak przemiły odcinek.
Ja mam do Matiego iść?
Do nas, do nas, do nas, chodź do nas. I dzisiaj nagramy reakcję, jak Marysia patrzy się na malutkiego pieseczka, takiego malutkiego naszego pieseczka. I wy, teraz wy musicie napisać każdy bez wyjątków, jak nazywamy tego pieska, to oczywiście przypnę wam serce. Każdy bez wyjątków pisze. Każdy, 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 każdy.
Matylda.
Chodź Vivi, chodź Vivi.
Matylda V2.
Chodź. Chodź Vivi.
Przecież już wybrałeś imię dla pieska.
Matylda 2. Już, już.
Tędy,
Rozwalasz!
Czemu okno?
tędy! Nie tędy! Wyjdź stąd, tam tędy, o tak o.
O Boże. To jak? Wyjdź stąd! Którędy mam wejść?
O tędy. O.
<laughs> No dobra.
Cześć.
O.
Hmm.
Jezu Chryste, nie mogę. No, o właśnie!
Jak to jest urocze!
Dzisiaj mam też wam bardzo ważną rzecz do powiedzenia, ale to u Tytmatiego. U Tytmatiego, bo teraz idziemy po drugiego pieska. To jest pies Bakłażana i no w sumie Mai, to jest Matylda V2.
Dobra, wiem.
To jest morderczyni.
Matylda umarła na odcinku Kasze, więc teraz każdy, kto obejrzy odcinek dzisiejszy, idzie do Kaszy, bo Kasze zaczyna znowu nagrywać, YouTube'ować i tak dalej.
Tak.
Więc jak się skończy ten odcinek, to obejrzyjcie odcinek Kaszy.
O, normalnie.
Dokładnie tak. Idziemy do Tytmatiego, chodźcie, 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 chodźcie.
To jest morderca.
A gdzie to jest? Gdzie to jest?
Chodźcie.
Dopiero tam była.
Ja wiem, gdzie tam.
Chodźcie, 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 idziemy do Tymoteusza.
Też wiem.
A i co najważniejsze, shadery dodałem. Shadery są
<laughs>
Uuu.
To płynie ze mną?
dodane tak jak dodały...
Ja. O nie, dobra, to ja
Dobra.
Zapraszam kogoś.
wysiadam.
Zapraszam na pokład.
Shadery zostały dodane tak jak do Minecraft
Hej, Miko.
O, cześć Maja.
Extra.
O.
O. Dobra. Widzę, że Vivi ma już ulubienicę.
Serwerował.
Zastąpiła mnie.
Tytmati tak daleko mieszka?
Nie.
Bo Tytmatiego nie byłem. Ale fajnie to wygląda! O kurde.
Dogonicie nas!
Taka randka.
Kurczę, jaka eskapada tutaj się dzieje teraz.
No.
A ja tutaj mi zniknął villager.
Per, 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 per.
Uwaga, ej!
Sorry.
Gdzie to prosto w lewo?
O, kaczucha!
Tam, prosto, prosto.
Tutaj.
Pół kaczuchy.
Wygram to, wygram to!
Nie! To nie!
Zmniejszaj opór, bakłażan, zmniejszaj opór.
No nie, ja pierwszy.
Wygrana.
Jestem bliżej Tytmatiego. Tytmati!
Wow, tu!
O,
Tu jestem!
Tutaj.
U żółwi jestem!
Tytmati, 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 poznaj najbardziej uroczą widzkę, jaka kiedykolwiek była wylosowana. To jest Amelia, Amelia Tytmati.
A dzień dobry.
Uwaga! Dzisiaj, co się dzisiaj stało? Dzisiaj wylosowaliśmy, dzisiaj występuje Wicka, która została wylosowana najmłodsza Wicka, jaka kiedykolwiek została wylosowana.
Zostaw te żółwie.
I uwaga, równo rok temu wystąpił Tytmati, najstarszy widz wylosowany.
Ojej!
Jak się trafiło?
Ej, zostaw moje żółwie!
Pozdrawiam YouTube'a.
Chcesz, żeby cię Tina zastrzeliła?
Nie wiem, o co chodzi.
Potrzebujemy twojego psa.
Dobra, Mati, nie bierz ich tutaj.
My potrzebujemy pieska.
Potrzebujemy psa, bo chcemy mieć z Marysią malutkiego piesełka i ja chcę nagrać reakcję Marysi na tego piesełka.
No, muszę
To chwila, tylko się od razu nie przestraszcie, że mam dom jakiś dziwny, bo dostałem pranka na twarz.
Jakiego pranka?
A nie, zaraz zobaczycie. Tak, właśnie, czasami to nie ty byłeś?
Nie, ja twojego pierwszy raz widzę twój domek. Możesz się zapytać innych.
Także zapraszam, uważajcie.
Właśnie.
Wow, ale fajny.
A to ja wspólnie z Tiną budowałem i no dostałem
Wygląda jak farma.
Ładny jest.
pranka.
Dzień dobry, dzień dobry.
No,
Za godzinę.
Gdzie jest?
Kocica i Janio prezentuje.
Zostańmy. Tralala.
Co się tu stało?
Coś miłego?
Dostałem pranka na twarz.
Kara.
Zostań moją kotką!
Chodź.
O nie!
Chodź,
To jest najlepsza tabliczka. To jest najlepsza tabliczka.
Dobra, gdzie jest pieseł?
Tu.
Tutaj chodź.
O, dobra, bierz pieseła.
Bierzemy go.
Bierz pieseła, okej, weź tego pieseła.
Idziemy. Mati?
Dobra.
Ale masz
Specjalnie to
Mati, ale uważaj,
konia.
Matiego musieliśmy płynąć, ja też mam psa.
to jest morderca.
Serio?
No też mam psa.
Yeah.
Ty w półkarce ma.
Nie wierzę. Ej, Vivi, jaki ty chcesz komentarz do serduszkowania?
A, urocza Wicka.
Napiszcie komentarz, urocza Wicka, to oczywiście przypnie wam serducho. Ale w sumie jeszcze imię Amelia tak brzmi strasznie urocza, nigdy wcześniej chyba nie było do tej pory wylosowanej żadnej Amelii.
Tak.
Chyba nie.
No, no
Chyba nie.
Chyba nie było żadnej Amelii wylosowanej.
Jest pierwsza.
Tytmati, Ostrzegam, mój pies to jest morderca.
Jesteś pierwszą Amelią i pierwszą wylosowaną najmłodszą Wicką. 9 lat ma, słuchajcie, więc wy nie bójcie się tego pisać, że chcecie zostać wylosowani, bo tutaj bez względu na wiek dodajemy widzów.
Ojej. Ej, bo pies pływa.
Dokładnie tak. I gdybyście pytali, kochani, czy trzeba mieć Minecrafta Premium, czy nie. Amelia, powiedz, czy masz Minecrafta Premium?
Nie.
Nie ma Minecrafta Premium, Wiele osób z was pyta, czy trzeba mieć Minecrafta Premium. Nie trzeba mieć Minecrafta Premium, żeby zostać wylosowanym. To wszystko
Maja,
Otóż nie.
zależy od was.
Tak?
A co trzeba zrobić, żeby zostać wylosowanym?
Maja, daj mi jedzonko.
Dam ci jedzonko.
Zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwona, zostawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz,
Maja, dasz mi?
Nie mam 5, masz.
dlaczego to właśnie wy powinniście zostać wylosowani. Wtedy bierzecie udział w losowaniu. Dobra.
Sorry.
Weźmy tego pieska, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Spoko.
Gdzie jest Tymoteusz? W trakcie tego, gdy Mati będzie jechał, no, w sensie płynął do nas, to pokażę wam miejsce, gdzie tutaj, patrzcie, tutaj wybudujemy miejsce, tak jak było na ekstrze pierwszej, gdzie mieliśmy no skrzynki i tak dalej.
Jakie pływał? Ja idę.
To zupełnie inne shadery, więc to będzie wyglądało tak jak na pierwszej ekstrze i to będzie takie piękne, takie ładne. Ej, weźcie tutaj popłyńcie, więc tutaj troszeczkę to jest ciemne, ale to będzie zupełnie, zupełnie inaczej wyglądało.
Mhm.
Później po prostu zmienię shadery, dokładnie tak, zmienię shadery, tutaj będzie zejście, ja wam w ogóle pokażę, co się w ogóle zmieniło. Co się zmieniło.
O, ale fajnie pod wodą tak.
Fajnie, co nie?
No.
Wow, a
To tak jak
A wszyscy mówili, co to za kloc?
miałem już krytykować, że może z kobla to zbudował.
na 1.13 w sumie takie tunele miałeś.
No.
Jak zauważyliście, też tutaj buduję taki sam domek jak na Minecraft Extrze, cześć, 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 pierwszej, ale nie, to nie będzie domek do mieszkania, to będzie domek, tutaj będzie alchemia, tutaj możliwe, że będą pieski, na pierwszym piętrze na pewno będzie, uwaga, pokój dla wspierających, tak, pokój dla wspierających, od teraz każdy z was może zostać wspierającym, są trzy poziomy wspierania, ja wam je teraz wytłumaczę.
Elo. O?
Jest ekstra fan żelazny za 9,99, jest ekstra fan emeraldowy za 59,99 i ekstra fan diamentowy, dzięki któremu będziecie mogli dołączyć na Minecraft Extra. Tak, będziecie mogli grać razem z nami na Minecraft Extra na specjalnej strefie dla osób wspierających i będziecie mogli grać do woli i będziecie mogli razem z nami non-stop nagrywać. Dokładnie tak, nawet na swoje kanały, więc wybierzcie opcję wspierania na kanale. Jak to oglądacie, to może nawet jeszcze nie zostało to dodane, ale do 24 godzin od filmiku na pewno już będziecie mogli wesprzeć nasz kanał. Przeczytajcie dokładnie, co będziecie mogli za każde wsparcie, bo jest żelazny, emeraldowy i diamentowy i wybierzcie swój, jaki chcecie mieć. Dokładnie tak. Więc jeżeli chcecie wesprzeć kanał, jeżeli chcecie pomóc nam opłacać serwery i tak dalej, być losowani, mieć większą szansę zostać wylosowanymi lub wystąpić w jakimś odcinku specjalnym, bo takie na pewno będziemy robili dla osób wspierających, no to zróbcie to w tym momencie i wesprzyjcie nasz kanał. Będę bardzo, bardzo wdzięczny, ponieważ takie produkcje, które my robimy codziennie, teraz robimy odcinki, są bardzo, bardzo trudne. Macie codziennie, codziennie odcinki, więc no.
Co ty zrobiłeś?
Ja kochałem kurczaka, ale on nagle umarł, to nie moja wina.
Nie.
Jak mogłaś?
Jak ona to powiedziała, co ty zrobiłeś, to już poczułem się taki ten, taki,
Ja też już.
Ja taki smuteczek poczułam, nie?
żeby go zacząć atakować, tak mi się smutno zrobiło.
No
Dobra, ej, patrzcie, jak to jest pieski słodko obok siebie ten.
No. Jo.
Chodźcie, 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 to jest mój przyszły piesek, ja będę musiał od razu zaprosić Marysię. Będziemy...
Bambus.
O, uwaga, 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 pies leci, pies leci, pies leci!
No nie, żeby się nie pozabijały!
Ała!
Nie! Prawy, prawy, no!
Nie widziałem go.
Dobra, czyli będziemy rozmnażali nest tego pieska z Tytmatim i jak to zadziała?
zawsze ja.
To ja będę właścicielem.
Tego pieska z Tytmatim?
Co? Ja
Dobra, dobra.
Nie jestem!
Ja idę po żarełko, idę po żarełko. Ja co potrzebuję? Kurczaka, tak?
Nie!
Mięcho.
Kość?
Mięcho.
Mięcho.
Mięso.
Obojętnie jakie mięso. Ej, ja mam rotten flesza.
Rotten Flesh też zadziała?
Też można.
Naprawdę?
Ziemniaki
Tak.
Psy jedzą wszystko.
Ja.
Nie, ziemniaki nie zadziałają.
Ja wiem, że w prawdziwym życiu psy jedzą wszystko, ale to nie prawdziwe życie. Dobra, mam, czyli tak, wy je odblokowujecie, uciekacie stąd.
Musimy... Ale on zacznie do mnie lecieć, mordo.
Czemu?
Weź go od tamtego i teraz
Bo nie wiem.
No to uciekaj, uciekaj, Miko.
i zobacz, czy będzie gonił.
Miko, to ty uciekaj.
Jestem nad tobą. Elo.
Kto tam będzie mieszkał w tej górze?
Uciekaj, jeszcze dalej.
Znaczy
Jeszcze dalej uciekaj. Jak słodko patrzą na jedzonko.
A po co?
O.
Amelka, ty też trochę ucieknij.
No ucieknijcie, ucieknijcie wszyscy, bo to może być ryzykowne, bo ja muszę teraz być właścicielem tego psa. Dara, odblokujcie je i uciekajcie, jakieś 30 kratek stąd, naprawdę, 30 kratek stąd.
Ale one się tepną.
Ale one się za nami idą, musimy być bliżej.
O Boże!
O Jezu, ten...
Minus 200 IQ lufer.
No właśnie. Ej, nie pomyślałeś o tym na pewno!
Ej, musimy
No pomyślałam od razu.
Musimy zrobić coś takiego, że ty ich rozlotnisz, a my uciekniemy w tym czasie.
I uciekajcie. A może wpakujmy je tutaj, o.
No kurde, no... Gdzie on o jest tutaj, no on chce teraz twojego kurczaka.
Pakujmy je tutaj.
No czekaj, no. No.
No do środka, do środka.
Mam takie wrażenie, że to nie wyjdzie.
<laughs> Bakłażan będzie rozmnażany.
Nie, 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 on już za dużo razy został dzisiaj rozmnożony. Każę wam potwierdzić.
No.
No.
Dobra.
Dobra, no.
Ale one się wytypają.
No i musicie uciekać.
No, dawaj teraz.
Uciekajcie, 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 uciekajcie.
Ale one się
Tylko nie aż tak daleko.
Dawaj teraz.
Oj, uciekajcie, uciekajcie.
nie aż tak daleko.
Ja się nie zamierzam 40 minut znowu męczyć z psami.
O. Mój?
Co? I co? I co?
Mój?
Nie wiem, poruszaj nim.
Nie będzie twój.
Czekaj.
Nie jest mój.
Jest
Jest mój! Czy?
Jest
mój! No nie! Nie wierzę.
Żeby rozmnożyć psa i mieć małego, musisz mieć ty najpierw dużego psa i rozmnożyć z innym psem. Serio?
Tak.
No tak. Tak to działa.
Ale kupa.
Ale bez sensu.
Jak to? Ale mówi nam co innego.
No ale tak to działa, robiłam to tyle razy.
No właśnie, Maja, co ty?
Ja?
To dlaczego my przez cały odcinek u Kaszę robiliśmy błędne
Patrzcie.
Ja.
koło?
Czyli zostałem oszukany. Oczywiście.
My mogliśmy to Ja.
Pewnie.
Dobra, ja idę psa.
Nie!
Idę szukać.
Szukamy psa, słuchajcie, szukamy psa.
Ej.
Naprawdę cały czas próbowaliście?
Ale nie, ja myślałem, że chodziło
Tak.
O Boże.
o to, że tak się teraz da.
Nie da
Nie, nie da się.
Serio?
No tak.
Jakim cudem?
Jakim cudem?
Od zawsze się nie dało.
Ja mówiłem.
Aha, dobra, to sorry, Lufer.
Dzięki. Ty mów do kaszę, bo...
Przez to Matylda zginęła.
Wiecie co?
Oj, sorry.
I wydysponowaliście tą wiedzą cały czas?
Nie, ja nie wiedziałem.
Ja też nie wiedziałem.
Oh
Słuchajcie, szukam.
Trzeba było Vivi tutaj wziąć, a nie.
Oh my god.
Ej, gdzie wy jesteście?
O nie, widzę, o nie!
Ej, bo wy ją zostawiliście.
Jest za mną, jest za mną, jest. Tu Amelia, tu.
Ja idę z Vivi.
Ja też idę.
Szukamy psa. Napiszcie komentarz, jak mamy nazwać tego pieska.
Amelia, tu, za tobą.
Teraz każdy schodzi na dół, jak mamy nazwać tego pieska.
I ona gdzieś tutaj
To przypnie wam oczywiście serducho. O Jezu.
Jak?
Jaką ty masz minimapę?
O, tam są...
Tam są góry lodowe, lol.
No tak, tam są góry.
Jest pies!
Gdzie?
A nie, czyj, kurde, czyjś.
Ja właśnie też to widziałem. No nie.
Czekaj, następny pies.
No.
No.
Dziki! Dziki, mam!
Jest, tak!
Nie.
Ale prędko to Dobra.
Ale dziki. Ale coś.
Ale mam z was bekę teraz, nie?
Ja też właśnie.
Chodź, piesku, chodź.
Jest lufer.
Ja mam bekę z samego siebie.
Masz kości?
Na pewno nie.
Kościami.
Mam jedną. Jest!
Mam... Jest!
Przy jednej!
Pies dał ci friendzona.
jednej.
Masz!
Jezu, chodź piesku, bo musimy cię rozmnożyć z innym. Chodź, nie, nie do Mika, nie atakuj Mika. Chodź,
Chodź, kici, kici. Albo nie, odsuń się.
chodź, taś, taś.
Kici, kici.
Ej, ja ci lufer dałam tą kość wtedy.
O,
Ale Lufer, zobacz jakie tam masz widoki w tamtą stronę.
A ja przypominam, że Emily.
Wiem, wiem, widzę. Chodź, chodź, chodź piesełku, chodź piesełku.
To dawaj tego psa.
Jest, uda się to, uda się to. A on się będzie śmiał w trakcie <laughs> też. Ale ładny domek ktoś wybudował. O, O ten, jest ten.
A ten? Kuba! To jest Kuby.
Ale sztosowy.
To jest Kuby.
Kozak, no, fajny domek.
Naprawdę jest Kozacki.
No zobacz sobie, tutaj jest wejście od tej strony.
Ale jest kozacki, naprawdę, jest piękny ten domek.
O, od tej strony jest wejście.
A tutaj na dole jest też wejście.
Ale ładny domek, o kurde.
Fajny!
No, yeah. Chodź, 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 piesełek, chodź, piesełek, dobra.
I teraz miło.
Ej, które psy to są moje.
I zaraz, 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 i który musi być pierwszy teraz?
Z tamtym, tym żółtym.
Takie pytanie.
No właśnie.
Twój! Jeśli chcesz, żeby to był twój pies, to twój musi być pierwszy.
Dobra, bakłażan, idź stąd.
Bakłażan od siadnij psa i
Dobra, wypychamy do dziurki.
Zakopałem się.
Ale musisz jeszcze przyjść na chwilę.
Dobra, jeden jest tu.
Czemu ja go...
No sorry, nie mamy magicznych rączek.
Para.
Uciekamy.
Dobra, uwaga, uwaga, uwaga.
No, pierwszy twój musi być.
Proszę się odsunąć wszyscy wokół.
Mój pierwszy, tak?
Tak.
Mhm.
O.
Ale psy będzie odwrotnie.
Dwa. Odblokuj swojego.
O! Cim, cirim, cim. Jest!
Twój!
Tak, tak!
Jest!
Jezu, udało się! Dobra, bakłażan, bakłażan, uwaga!
Oh my goodness.
Uciekamy z tymi psami. Uciekamy, zabieraj swoje psy, bakłażan.
Czekaj, czekaj, ja muszę swoje wziąć.
I ja wołam Marysię. Uciekajcie z psami.
No ja nie mam.
Szybko, uciekaj bakłażan z tymi psami.
Dobra. Pa, pa. Pa, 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 pa.
A ten musi zostać.
Cztery psy.
Tego schowamy tutaj, później Marysi go przedstawię.
Ten pies nas? Co z nas tam?
To można go podkopać troszeczkę i dać mu dostęp.
Hej, piesek.
A przesuńcie go tam dalej, tam dalej.
No ja co ty robisz?
Hej.
O.
Ale ja mu nic nie robię.
Chce ktoś mi pomóc zabrać psy?
Schowamy ci tutaj piesełku, bo ty jesteś mój, a tamten będzie mój i Marysi.
Mogę ci pomóc.
Nie, spokojnie.
Bakłażan jest.
Pomocy!
Czekaj, uważaj.
Dobra, więc czekamy na reakcję Marysi, na malutkiego piesełka.
Chodź.
Ja go wezmę do siebie do domu. Chodź, piesełek, chodź, ty moje słoneczko, no chodź, no chodź, chodź.
Chce mi ktoś pomóc z łódką, czy nie?
Chodź.
Tam mu światło.
No chodź. Jakie maleństwo malutkie.
Tam mu światło.
Malutkie maleństwo. Napiszcie, jaki słodziak, to przypnie wam serducho. Zaraz będzie mama Marysia. Chodź, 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 tylko nie wpadnij w kaktusa.
A to ja jestem mamą?
Nie wpadnij w kaktusa! Nie, nie, nie.
Kaktus B.
Nie, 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 jak tylko umrzesz, to kończę z Minecraftem.
Ej, to ja nie jestem mamą tego psa.
Nie, nie jesteś.
Nie. No chodź tu, nie słuchaj się mnie, chodź tu. No nie, chodź, bo on się zaraz zabije, mogę się założyć.
Widać, że matka bakłażan.
No weź.
Matka bakłaża.
On tam nie wejdzie, musisz iść
Moja
Serio?
Moja krew bez kit.
<laughs> Nie chcę, żeby był z tobą spokrewniony. No chodź tu, nie, nie idź do ogniska, Jezu! Chodź! No chodź! Nie.
Lufer, ty nie umiesz być matką psa.
Bakłażan jest matką, nie ja.
To ojcem psa.
Chodź. Nie no, no co on robi, no.
Widać, że upośledzony jak ja.
Boże, nie.
Chodź.
Nie.
No ucieka, Boże! Nie idź do
Weź z nim przejdź aż tutaj, w to miejsce.
Chodź.
Lufer. Aż w to miejsce i wtedy prosto po schodach do góry.
Chodź, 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 no chodź, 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 chodź. No kurde, no chodź.
O,
tak, tak. Jest.
Ja myślę, że tam są dwa psy do zabrania, Mówię od razu.
Chodź. Chodź. O, jest, chodź malej. No nie! Chodź. Dobra, o.
Ej, pomoże mi ktoś z tymi psami?
Dobra, musimy go teraz wepchnąć na łóżko.
Twoje psy, twoja odpowiedzialność.
Musimy go wepchnąć na łóżko.
Przez kogo?
Okej. Nie mówimy nic o psach, kiedy Marysia wejdzie na serwer, dobra?
Mówimy o kotach.
Dobra, dobra. O. Jaki słodziak,
Nie farbujesz mu obruszki?
Jeszcze nie, zadecydujemy z mamą Marysią. O, Jaki słodziak.
No właśnie, halo.
Dobra, wołamy Marysię, napiszcie komentarz, udało się, to przypnę wam serce. O. Marysia już wie o niespodziance.
Dobra, wchodzę.
Czekamy na reakcję. Uwaga, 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 uwaga. Gdzie jest Marysia?
Ja jest na dole przy bambusach.
Dobra, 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 dobra.
Heja!
Chodź Mary na górę, chodź na górę. Zamknij oczy.
Nie umiem
Czekaj, idź prosto. Uważaj, uważaj.
Chodź, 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 chodź.
Teraz prosto.
Przywitaj, ej, no Amelia się z tobą przywitała.
Gdzie?
Ale ma zamknięte oczy.
Za tobą.
Za tobą. Odwróć się.
A, o! Dzień dobry.
Dlaczego nie ma drabiny?
Bo ja stawiam, bo był problem.
Bo ZUS.
Dobra, Mary, zamknij oczy i idź do przodu. W sensie głowa do dołu i nie patrz się.
No.
I chodź do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
No,
Uwaga, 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 uwaga. W lewo, w lewo, w lewo. W lewo. Stój, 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 stój i o, popatrz się.
Gdzie?
Przed siebie.
Przodu.
Już możesz otworzyć oczy. O, jest! Udało się! Mary, słuchaj, to jest pokrewieństwo bakłażana, Matyldy, Psamika, a w sumie nie psamika. Jezu, Mary, 6 godzin staraliśmy się tego pieska tutaj na świat przyprowadzić.
Dzięki.
Podoba się?
Lepiej, żeby ci się spodobał, bo...
Tak.
Bo inaczej się przyjmujemy szprotów.
O, no właśnie. I Mary zadecyduje o obroży. Jaki kolor obroży? Niebieski. Jest! Udało się. Jezu. Ej, słuchajcie, udało się. To jest Mary pokrewieństwo Matyldy, Bakłażana, Majkę, kurczaków naszych.
Segreguję skrzynki, poczekaj chwilę. O, to ja je rozmnażałem.
Naszych kurczaków i kogo jeszcze?
Jeszcze mojego psa.
I psa Tytmatiego.
O.
Jest.
I naszego.
O, tak, to jest twoja mamusia, nie żaden bakłażan. Bakłażan to jest twoja mama biologiczna, ale ona ci nie chciała.
<laughs> O nie!
Ej!
O nie! Nie, nie,
Przy dziecku, przy dziecku, ej!
Grozisz.
Chodź, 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 Mary. Ten piesek to jest tata. I Ale znajdziemy mamę i potem jeszcze nowego pieska dla ciebie weźmiemy.
No tak, ale też nie jest mój.
I będą cztery, będzie rodzinka.
A
No Mary, nie smutkuj, 6 godzin to przygotowywaliśmy.
Mary, proszę cię.
Kiedyś też dobrze, ale wychodzi jak zawsze.
Naprawdę. Wiesz, Mary, wiesz co na początku zrobiliśmy? Miko, opowiedz.
Dobra, weź. Ja mam dość, bo ja mieliśmy taką teorię.
To ja się chyba obrażę, nie?
Mieliśmy taką teorię, że
Weźmiemy psa bakłażana, weźmiemy psa tego, nie pamiętam, Majkę i rozmnożymy je we dwójkę i wtedy powstanie dla mnie pies i wtedy go szybko urośniemy. Później rozmnożymy Matyldę psa z moim psem i powstanie dla ciebie pies, ale wyszło jak wyszło, że niestety nie udało się dla mnie rozmnożyć psa i kompletnie to było takie beznadziejne, bo ja musiałem odpuścić mojego psa i wydało się coś takiego, że Bakłażan i Tytmati czy najpierw chcieli rozmnożyć, ale się nie udało, więc Luferek mi znalazł sobie jakiegoś innego psa, rozmnożył z Tytmatim i Tytmati rozmnożył, a czy Luferek rozmnożył z Tytmatiego i w końcu mamy psa!
Także pasuje, tak?
Tak, tak.
No.
I pies bakłażana pobił Matyldę.
Nadzieję.
Tak, właśnie, Bakłażan zabił Matyldę.
Racja.
A ty zabiłeś mojego małego pieska.
Prawda. <laughs> Prawda.
Nie, wcale.
Dobra, kochani, to by było tyle. Marysiu, czy jesteś zadowolona z pieska? Będziemy też dla ciebie. Jest Marysia zadowolona, to była...
Ale chcę mieć mojego.
Tak, to była reakcja Marysi na naszego nowego pieska.
Mary, wiem, gdzie są.
Będziemy mieli kolejnego i pożegnaj odcinek, kochanie moje.
Papa.
I Amelia, gdzie jest Amelia? Amelia, Amelia, Amelia.
Ja jestem w domku.
O, Amelia, pożegnaj odcinek. Amelia.
Nożem szybciej.
Papa.
Nożem.
I kochani, jeżeli chcecie zostać wylosowani tak jak Amelia, no to zasubskrybujcie, stawcie dzwona, stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście zostać wylosowani. Ja wam życzę miłego dzionka, do zobaczyska, trzymajcie się i wbijajcie na odcinek do Kasze, który był wcześniejszy. Każdy teraz schodzi na dół, jest podpięty odcinek i też macie teraz w prawym górnym rogu w karcie i w ekranie końcowym.
Zapraszam, jest naprawdę śmiesznie, naprawdę.
Oglądajcie. Tak samo jak dzisiaj. Do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa!
Hello.
Pa!